Witamy w Hamondzie w Skarszewach na rynku na ulicy Kościuszki 3. Chciałabym Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o srebrze, które mamy na sklepie. Mamy duży wybór biżuterii. Zaczynając od łańcuszków damskich, męskich, kończąc po szkatułki, w których można trzymać biżuterię. Mamy różny wybór wisiorków, na przykład serduszka, krzyżyki, medaliki. Mamy dużo bransoletek damskich, jak i męskich, które mi się bardzo podobają. Najchętniej wykupiłabym je wszystkie. Mamy również zestawy z kolczykami i wisiorkami. Różne, przeróżne zestawy w różnych kolorach, wzorach, kształtach. Lżejsze, cięższe. Bardziej minimalistyczne lub mniej. Mamy również gotowe naszyjniki, bransoletki, też bardzo piękne. I właśnie szkatułki, w których można pomieścić tą całą biżuterię kupioną u nas w Hamondzie. Mamy mniejsze, większe szkatułki w różnych kolorach. Naprawdę wielki wybór. Ta jest właśnie bardzo duża, masywna, ale też wiele tutaj się pomieści. Co tutaj więcej mówić? Jak widzicie, naprawdę mamy bardzo duży wybór. A to nie wszystko, co mogę tutaj Wam pokazać. Także zapraszam do Hamondu na rynku w Skarszewach, ulica Kościuszki 3.